No to witamy w Sukhothai, a mianowicie w Parku Historycznym Sukhothai, który znajduje się około 10 minut od aktualnego miasta. Są to ruiny z czasów Królestwa Sukhothai, które trwało całe 200 lat, od 1238 do 1438 i zostało zagarnięte przez Królestwo Ayutthaya, które panowało później na terenach dzisiejszej Tajlandii. Więc zaczynamy od tej świątyni tutaj, a poruszamy się dzisiaj naszymi dwoma rumakami, nie piechotą jak w Kamphaeng Phet, ale rowerkami. Jest to fajny teren, zalesiony, sporo się tu dzieje, więc zobaczmy, jak to wyglądało te kilkaset lat temu. No to teraz znajdujemy się przy świątyni Wat Mahathat, właśnie tam, która jest największą świątynią tutaj na terenie tego starożytnego miasta i jest w jej centralnej części. Bardzo ładnie się zachowały te ruiny. Mamy parę wielkich posągów Buddy. Właśnie tutaj niby szczątki Buddy były przechowywane i poświęcone kiedyś, kiedyś dawno temu. A ta stupa, która jest z tyłu tego pomnika, naprzeciwko jest w kształcie pączka lotosu. Taka ciekawostka właśnie architektoniczna. Więc chodźmy i zobaczmy, jak wyglądają te ruinki w środku.
Wat Si Sawai. We are now in Wat Si Sawai. It is an important ancient monument. This temple has three Khmer-style corn-shaped stupas. And also, it used to be a Hindu temple, but later on, they changed it into Buddhist temple by adding Vihara to its front.
W Sukhothai jest mnóstwo świątyń, większych bądź mniejszych, więc wskakujemy na rowery i ruszamy je pooglądać. Ale żeby was nie zanudzić na śmierć, pokażemy tylko te najciekawsze struktury. I to w szybkiej formie.
I tak sobie śmigamy. Iście spacerowym trybem. Szatanami szos na pewno nie jesteśmy na tych wariatach. No nie, no nie. Ale luz, piąta godzina już. Większość większych świątyń będzie pozamykana. Ale póki jeszcze widno, robimy sobie obwodzik dookoła całego tego parku historycznego. A teraz traskę mamy taką. Proszę bardzo. Jakiś pojeździk. Czuś daje radę. O, pięknie. Czyli tak pewnie, no nie wiem, z 45 minut może. Jeszcze popedałujemy. Nie wiem, tam jeszcze są jakieś ze dwie, ze trzy świątynie mniejsze po drodze, które jeszcze zobaczymy. No ale na pewno nie da się wszystkich zobaczyć. No nie ma szans na to, nie? W jeden dzień. Jest to olbrzymi kompleks. Jest podzielony na cztery rejony. Na centralny, północny, zachodni, czyli leśny i południowy. Jeżeli chce się zobaczyć wszystko tak dokładnie, to naprawdę ze 2 dni to co najmniej mi się wydaje. No ale my nie mamy ciśnienia, bo już byliśmy tutaj parę lat temu. Widzieliśmy większość. A że byliśmy w Kamphaeng Phet, to zdecydowaliśmy się tu przyjechać, szczególnie że mają ten pokaz świateł dzisiaj tutaj. Więc dlatego tu jesteśmy. O, proszę. Jakieś totemy tutaj. No jakby pokazać, to jest Wan Chang Rob. Tutaj na górce. Malutka świątynia. No i takich właśnie malutkich to będzie tutaj sporo. Sporo na tej trasie. Ale droga jest fajna, jest przez las. Przyjemnie, chłodno. No już nie ma takiego skwaru jak był wcześniej. Bo naprawdę no lało się, lało się z nas normalnie jak z wodospadu. Ale los, no zobaczcie, zobaczcie trasę. Podziwiajcie Sukhothai. Warto tu przyjechać. Zdecydowanie warto.
No, tired, yeah. That's it. Rowerki oddane. Tutaj, thank you. <laughs> Pięknie. No i zapomnieliśmy dodać, że 3 dyszki za dobę, czy za dobę, za cały dzień. Czyli na nasze to będzie gdzieś 3,50 złotego. Na pewno mniej niż 4 złote. No do wyboru, do koloru, ale na pewno to nie są kurna Harley'e, nie? Dobra, powiem tak, mam ochotę na jakiegoś szejka. Stuprocentowo mam ochotę na szejka, więc szukamy sobie jakiegoś szejka. Gdzieś tam. No i w końcu mamy go. Szejka ananasowego z dociśniętą marakują do tego. Kurna, zimniutkie, boskie, smakuje idealnie. Kurna, na takie ciepło, na tyle pedałowania dzisiaj. Taki bonusik na koniec. Idealnie. To kosztował 3 dyszki, czyli tyle samo co rower na cały dzień. Nie najgorzej, nie najgorzej. A ci dla odmiany kolka. Pam. Może barbecue? Wyglądają smakowicie. I są za dyszkę.
This one? How many?
Yeah, 3 for sure. No, skrzydełka.
And maybe one.
Takie bonusy. Każda chyba za dyszkę. I czy próbuję? Co to są?
Sausage and ham, I
Parówki zawinięte w szynkę. The big testing. How is it? <laughs> How is it? Just fine. No, jak może parówka w szynce smakować, nie? Dobra, ja tu zawijam któregoś z tych bonusów. O proszę, jeszcze w sosiku barbecue. To będzie całkiem. Jest całkiem. Jest bardzo dobre. No i ogólnie tam widać już podświetlają te chedi całe.
think. Village now. Starting.
Ale jeszcze jest jasno, więc nie ma tego efektu. Sporo ludzi tutaj. Ha. <laughs> Spróbowała to. What is this?
I don't know.
<laughs> She doesn't know. Undefined thing.
But
Inside, <clears throat> there's a bamboo.
It's a bamboo.
Yeah.
Orzeszki ziemne.
Ginger.
Peanuts, ginger, carrot.
Some carrot, mince pork, I think.
We have a mince in it. Taki mix masz.
And some crunchy ones too.
Taka miseczka w bananowych liściach kosztuje 35 batów, czyli ze 4 zł. Dodatkowo jeszcze sok ze świeżych pomarańczy, kwaśnych, powiem, że bardzo kwaśnych. 25, czyli mniej niż 3 zł. Można najeść się za tanie pieniądze tutaj, nie jest źle, nie jest źle. No a teraz idziemy popatrzeć na tą największą świątynię, Wat Mahathat. Jest fajnie, bajecznie podświetlone. No nie ma tego efektu na pewno tutaj przy kamerze tak jak jest w rzeczywistości, ale to ładnie to wygląda.
Superb.
<laughs> Robi to wrażenie, prawda? Nie no, fajnie, fajnie to nastrojowo razem z tą wyniosłą nutką jest bosko. Fajne na zakończenie. I'm saying it's pretty good for the end of Sukhothai.
Yes. The different Sukhothai. Sukhothai at night. Is it?
True. <laughs> Sukhothai by night.
Bye.
Sukhothai w nocy. Nie no, całkiem, całkiem to jest. Nie jest to zawsze, to akurat cały miesiąc. Cały miesiąc i tylko w weekendy i w święta publiczne, których jest w miarę sporo w lipcu. Ale robi to wrażenie. Robi, robi. Dzień dobry z Sukhothai. Końcówka naszego wojażu. I mamy coś takiego na sam koniec. Zwany amerykański breakfast, czyli śniadanie turystyczne, nie? Więc jajka, ananasik, bekonik, tościki. Wygląda całkiem apetycznie. Yummy, right?
No,
She didn't eat it yet. It's incredible. It's incredible. She loves it. Dobra, zabieramy się za jedzenie. Tam jeszcze kawka jest robiona dla nas. I tyle, zjemy to. Jeszcze pewnie zrobimy rundkę tutaj po mieście właściwym Sukhothai. Nagramy, jak życie wygląda z perspektywy motoru, z perspektywy drogi. I ruszymy do domu. Mamy 400 km do przejechania, więc jest to kawałeczek. Może coś po drodze jeszcze się wydarzy, zobaczymy. Więc tymczasem dobrego wam tam, smacznego przy waszych śniadaniach. Tymczasem.